Ponieważ na przykład, dlaczego w pierwszej kolejności Kopaczy, Janów i Prypieć? Dlatego, że ten piaroburz, który otworzył się po wybuchu na elektrowni jądrowej na czwartym reaktorze, tak się złożyła róża wiatru, że ten pióropusz spadł właśnie w pierwszej kolejności na te trzy miejscowości. Poziom promieniowania, poziom skażenia w tych miejscowościach był tak wysoki, że trzeba było ewakuować już te miejscowości 27 kwietnia. Natomiast późniejsze prace na elektrowni już związane z likwidacją awarii, związane z likwidacją skutków wybuchu, doprowadziły do tego, że na przykład poniekąd, znaczy tworzyły się chmury radiacyjne, które były znoszone powiedzmy wiatrem w tą lub w inną stronę. I dlatego w miarę tego, jak przebiegały prace i jak te znaczy chmury radiacyjne, znaczy unosiły się nad czwartym reaktorem i były znoszone w kierunku pełnych miejscowości, te miejscowości były ewakuowane po prostu. Więc w listopadzie zakończono pracę z budowy pierwszego tak zwanego sarkofagu, który przetrwał do roku 1989. W 1990 zaczęła się budowa drugiego sarkofagu. Znaczy, czyli po prostu to jest właśnie taka stopniowa ewakuacja, jest związana właśnie z budową pierwszego sarkofagu. A jak Państwo widzicie, znaczy to, co teraz przejeżdżamy, to jeszcze las, a za chwilę będzie pierwsza miejscowość, którą będziemy przyjeżdżać. Ale Państwo w ogóle nie zobaczycie tej miejscowości, prawdę mówiąc, ponieważ matka natura bierze swoje, to jest naturalne. To, co wcześniej człowiek przygotowywał dla siebie, żeby zamieszkać, na przykład wyrąbał las, zrobił jakiś plac, wybudował na tym placu budynki i tak dalej, i tak dalej, to z powrotem po prostu natura odbiera swoje i nic dziwnego w tym nie ma. Za tym lasem po prostu Państwo nie zobaczycie żadnego domu faktycznie, tylko teraz tam po prawej stronie będzie widać kilka takich gmachów, budynków gospodarczych. To była farma, znaczy była takie zespołowe gospodarstwo, które nazywa się kołchozem, którzy niektórzy znaczy mylą to z PGR-em polskim, ale to jest zupełnie co innego, to znaczy to jest spółdzielnia taka rolnicza, kołchoz, natomiast bardziej PGR-em, odpowiednikiem takiego PGR-u jest sowchoz, czyli radzieckie gospodarstwo, czyli to już takie przedsiębiorstwo rolne, takie z prawdziwego zdarzenia. Natomiast tutaj za zakrętem będziecie mogli Państwo zobaczyć, ponieważ właśnie wjeżdżamy z kolejnej wioski.
którą zresztą, jak widzicie, tutaj nie widać absolutnie, bo już las jest. Znaczy możecie Państwo tylko dopatrzyć się w tych miejscowościach, które będziemy przejeżdżać, że na przykład są takie kopce i pod tymi kopcami są właśnie budynki, które zgodnie z decyzją z roku 1986 zostały zasypane, ponieważ to były budynki drewniane. Była podjęta decyzja taka, że budynki drewniane nie podlegają rozbiórce, ponieważ są bardzo skażone i to jest niebezpieczne dla tych ludzi, którzy będą pracować przy rozbiórce, przy demontażu tych budynków. I była podjęta decyzja, że będą po prostu tak ogólnie mówiąc, jeżeli owszem tego wyrazu można użyć, pogrzebane faktycznie. No i pozostały na wierzchu, na powierzchni tylko budynki murowane. Niektóre będziemy widzieć, właśnie to tam zabudowa gospodarcza, niektóre budynki, które jeszcze pozostały, znaczy przetrwały, ale to trzeba również liczyć to, że proszę Państwa, minęło od tego czasu już przeszło 24 lata. W przyszłym roku będziemy obchodzić już 25. rocznicę, znaczy w tym roku, przepraszam, w przyszłym roku będziemy obchodzić 25. rocznicę wybuchu awarii na elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Więc no, 25 lat nie zamieszkałem. Nikt o to nie dba, ponieważ no, sensu dbać o to nie ma, ponieważ no, to jest bardzo mocno wszystko skażone i nikt tym się nie zajmuje, więc nic dziwnego, że to wszystko zarasta, jest zalesione, jest rujnowane i to samo jest z miejscowością Prypeć, między innymi, w której będziemy, jedno z największych miast. Jeżeli chodzi w ogóle o skalę ewakuacji, to w roku 1986 w ogóle ze strefy zamkniętej zostało wysiedlonych ponad 230 tysięcy mieszkańców. Proszę sobie wyobrazić, jak dużo ludzi trzeba było ewakuować w ciągu 6 miesięcy, ale to nic w porównaniu z tym, jak szybko było przeprowadzona ewakuację z Prypeci. Z tym, że trzeba wziąć pod uwagę to, że praktycznie 1/4 z tego to są mieszkańcy Prypeci, ponieważ w Prypeci w tym czasie mieszkało ponad 52 tysiące mieszkańców. Właśnie teraz tutaj widzicie wioska Czerewacze, 473 mieszkańcy, no i po wiosce nic praktycznie nie ma, sam las. Tutaj widzicie taka mapka, schemat przedstawiająca tę wioskę i znaczy ilość osób, którzy zostali wywiezieni, kiedy została wioska założona, kiedy faktycznie przestała istnieć. Tutaj po lewej stronie jeden taki budyneczek murowany możecie zobaczyć, drugi, trzeci, znaczy większość została oczywiście zburzona. Jeżeli chodzi na przykład, Państwo zapytacie, Co było na przykład z bydłem, z trzodą hodowlaną, więc była podjęta decyzja, że wszystkie zwierzęta, które znajdują się na terenie strefy zamkniętej, podlegają zabiciu, więc wszystkie zwierzęta były zabite i zwiezione. Jest taki poligon niedaleko właśnie miasta Czarnobyl, w którym zostały te zwierzęta, znaczy pogrzebane, zakopane, więc faktycznie tylko te na przykład psy lub koty, które uciekły, no to one, jeżeli można tak powiedzieć, uratowały sobie życie, natomiast wszystkie pozostałe zwierzęta zostały zlikwidowane tutaj na terenie strefy zamkniętej. Więc to jest taka krótka historia na wstępie, jeżeli chodzi o strefę. Natomiast chciałbym powiedzieć, że